Spłonął im dach nad głową, zamieszkali w samochodzie. Bardzo małym samochodzie, w którym jedzą, śpią i odpoczywają. Pan Kazimierz Liszka z synem Tomaszem od prawie roku żyją na wrocławskim parkingu. O ich dramacie powiadomili nas pracownicy jednego z pobliskich biurowców. Relacja Anny Tus.
Stojące na parkingu błękitne auto pan Sławomir Opasek w drodze do pracy mijał niemal codziennie. Zauważył, że mieszka w nim dwóch mężczyzn.
No cześć chłopaki, czasy w tico trwają?
Pewnego dnia postanowił do nich podejść.
Okazało się, że są to osoby porządne, są to osoby, których dotknęło nieszczęście, którym warto pomagać.
Jeden z mieszkańców samochodu, pan Kazimierz Liszka, 35 lat przepracował na kolei. Razem z synem mieszkał w tym należącym do PKP budynku.
Tutaj było to mieszkanie, tu od tego okna, trzy okna, tu jest to jedno, drugie i tam jest trzecie.
14 grudnia ubiegłego roku spłonęła część dachu.
To jest pierwsze piętro.
Obaj musieli się wyprowadzić. Wkrótce zamieszkali w samochodzie.
Nogi sobie wyciągamy, ja buty sobie tutaj ściągam, opieram się, tutaj przykrywam się kocem, tam z tyłu mam koce i w ten sposób śpimy.
Mężczyźni utrzymują się z niewielkiej emerytury pana Kazimierza. Syn dorabia, zbierając złom. Jak mówią, na wynajęcie mieszkania ich nie stać.
To co, wyjedziemy na miasto, no trzeba będzie pójść.
Z noclegowni korzystać nie chcą. Zupełnie inaczej tę samą historię relacjonuje rzecznik spółki PKP Nieruchomości.
Oni w swojej historii wynajmowali od nas trzy lokale. Dwa lokale uległy spaleniu, jeden uległ kompletnej dewastacji.
Dodaje, że umowa najmu została wypowiedziana, zanim wybuchł pożar.
Nie widzimy możliwości, że tak powiem, przyznania im jakiegokolwiek lokalu, zwłaszcza że państwo Liszkę dodatkowo zalegają z opłatami. Te opłaty nie były regulowane praktycznie od początku XXI wieku. Łącznie jest to kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Ojciec i syn odpowiadają, że nie płacili, bo mieszkanie i budynek były w tragicznym stanie.
No jak można umieścić ludzi w takich warunkach gorzej od zwierząt?
Dziś Tomasz Liszka, bezrobotny kierowca, telewidzów prosi o pomoc w wyjściu na prostą.
Pracy nie mogę znaleźć dalej, bo nie mam tego doświadczenia, wymagane jest minimum 2-3 lata i tutaj miałbym taki apel, żeby ktoś mi w tym zakresie pomógł, bo naprawdę chciałbym wyjść z tej okropnej sytuacji.
To idziemy.
Wszystko pozamykane, nie?
Wrocław, Anna Tus.